Tradycyjne zapiekanki z ogórem czy bez w Katowicach dziś na waszych ekranach, podejście trzecie. Raz byłem w Gliwicach, raz w Zabrzu i teraz w Katowicach. Pierwsza wizyta to był mega paździerz. Możecie sobie znaleźć, obczaić, wpisując nazwę lokalu z dopiskiem Kebson Gliwice. Druga już trochę lepiej, a dziś powiem wam, że już na samym starcie wam powiem, że było akceptowalnie i nic poza tym. Ja wziąłem pozycję zwykły osioł i kosztowała ona więcej niż na menu jest napisane, bo tam najmniejsza wersja tej zapiekanki kosztuje 11,50, a pani przy okienku wzięła ode mnie 13,50. No po prostu pewnie nie jest zaaktualizowane menu, bo to w formie takiego nadruku na zewnątrz i nie mam do nikogo o to pretensji. A mała zapiekanka, bo chciałem sobie tylko porównać smak. Zresztą podczas wcześniejszych wizyt też brałem małe. Czas oczekiwania to około 5 minut i dostałem swoje zamówienie. Pierwsze wrażenie to takie, że nie jest to mus pieczarkowy czy poszatkowane pieczarki, a takie krojone w dość duże kawałki. Nie były kwaśne, ale takie jakieś napompowane i moim zdaniem przecier pasowałby lepiej. Generalnie jakoś sucho jedząc tę zapieksę i sprawę podratował nieco ketchup, który był słodki, nie jakiś najtańszy i ketchup był w porządku, dość gęsty, a z dodatków znajdowały się tam tak cebula, ja jestem cebula, to mi pasuje to warzywo, czy to w kebabie, czy w zapiekankach, także to było git, nie było jej dużo, a jak jesteśmy przy temacie cebuli, to obczajcie sobie ostatni film z Rybnika, tam dopiero dowalili cebuli na grubości. No i co, sera też nie było jakoś dużo, ale jak już wyczułem, to też użyję tego samego określenia, że był akceptowalny. Niestety nic ponad to, bułka chrupiąca, ale miałem wrażenie, że nie jest z piekarni dowożona rano, tylko swoje musiała odczekać, zanim trafiła do pieca. Piątkę można dać, chyba że to będzie za duża może ocena w skali od 1 do 10, także mocne 4 to będzie uczciwa ocena. Zapiekanek pojawia się u mnie już coraz więcej, w miarę możliwości będę wrzucał z danego miasta zapiekanki, bo obok kebabów i schabowych to u mnie najpotężniejsza seria, jeśli chodzi o konkretny rodzaj gastro. Pozdrawiam widzów i z Katowic jeszcze będą filmy, także wyczekujcie. Cześć!